Witam ponownie. Jak tam dzisiejsze wykopaliska?
No, usadów się gdzieś.
O, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek o Golden Masku i dwójce Finder, czyli kolega przesłał mi, ale nie tylko jeśli chodzi o samą maszynę, a bardziej rozchodzi się o wyrwany kabel od cewki. Tak więc tak to wygląda. Jak widzicie, sprzęt trochę wysłużony z tego co widzę, ale już <clears throat> nie o to chodzi. Tak więc no będę próbował naprawić to gniazdo. Tu jest to wyrwane razem z tą taką śrubą zaciskową. Tu są kable też powyrywane. Coś mi tam kolega mówi, że coś tam kiedyś próbował, coś tam i coś tu pokleić, coś popróbować i jakoś tak niefortunnie, nie wiem jak on to wykonał, ale wyrwał tutaj to wszystko. I no i co, no i będę musiał tą osłonę sobie tutaj ściągnąć i no i będę musiał spróbować na frezarce tutaj z drugiej strony pomalutku to sobie dziurkę wyfrezować i spróbować się dobrać do kabli. A jak już się do kabli dobiorę, no to wtedy tutaj i zrobię sobie tutaj nowy ten pierdolnik. Tak więc nawet co ja tutaj mam, zamontujemy to nowe, wkleimy to na klej, żeby to się trzymało, żeby to się nie wyrwało i tak dalej. No i później zrobimy, naprawimy ten kabel, a to wszystko tutaj od nowa porobię, polutujemy. No i później już z powrotem to wszystko tutaj wkręcę i polutuję i zalejemy sobie to jakimś dobrym klejem, żeby to dobrze trzymało. A co ja mogę więcej o Golden Masku powiedzieć? <coughs> Oj, przepraszam. Co więcej o Golden Masku powiedzieć? Tak więc za dużo wam mogę nie powiem, bo nigdy Golden Maska nie miałem żadnego. No ale to jest też wykrywacz analogowy, jak dużo innych wykrywaczy, jeśli chodzi o analogii. Tak więc balans gruntu.
Threshold, czyli sygnał wiodący, każdy różnie to nazywa, sensitivity, czyli czułość, no, sensitivity tutaj, dyskryminacja, poziom dyskryminacji i volume i razem z włącznikiem. Tutaj mamy port na duży jack, na słuchawki, wskaźnik rozładowania baterii i co tu jeszcze widzę? Dyskryminacja wyłączona. Z tego co tu widzę, dyskryminacja na normalu, tak? I dyskryminacja full. Tu jest jeszcze WCO disk, nie wiem dokładnie do czego to służy. Czyli coś tu może być z gruntem powiązane. Różnie to w tych modelach było przeprowadzane. No jak uda mi się to naprawić, może zrobię jakiś test. Zobaczyć, jak to działa. Czy cewka w ogóle się będzie nadawać. Czy nie jest jakoś tam uszkodzona w jakiś sposób. I no co tu do stelaża, no nie będę za bardzo tutaj wnikał, no bo to każdy indywidualnie do wykrywaczy podchodzi. Nie wiem, tu kolega coś miał taśmą popowijane, tak więc tak to wygląda. No i jeszcze i gniazdo tutaj, <coughs> nie gniazdo, tylko i tutaj ta kieszeń na baterię. No i port na ładowanie. Nie wiem, czy kolega dał baterię. Tak więc będzie chyba lipa, bo nie dał chyba baterii. Cholera, wychodź. Nie dał baterii, a ja... Tak, nie dał baterii. Przychodzi 10 baterii paluszków, czyli chyba 12 V, tak. Raz, dwa, 5, 5, 10. Nie, to chyba więcej, 14 V to jest tak zasilane. No także trochę lipa, bo nie dał baterii. A ja, no ja, kurczę, nie lubię z własnej kieszeni jeszcze inwestować w baterię do wykrywacza. Tak więc może wykorzystam swój powerbank i powerboxa z tego drugiego mikrona. Co jest coś tu jakoś, nie wiem, nie bardzo to jest wykonane, czy co. Jakoś to badziewiaście się to tutaj zamyka. No ale mówię, spróbujemy tą cewkę zrobić. Dobra, później sobie to zobaczę, coś tam, nie wiem, czy przeszkadza. Tak więc zajmiemy się tą cewką.
Się tą cewką zajmiemy. No i mam nadzieję, że się uda ją naprawić. Dobra, już to weszło. No co tu mogę jeszcze <coughs> i powiedzieć, że to zamykanie nie jest tutaj za specjalne. Sypie się tutaj piasek, nie ma żadnych tu uszczelek ani nic. Tak więc tak to wygląda. No jeszcze koledze wspomnę, jeśli by chciał ogniwa litowo-jonowe do tego wykrywacza. Zobaczymy, jeśli będzie chciał, to mu się zrobi. Ale przede wszystkim tak jak już wspominałem, zajmiemy się naprawą tej cewki. No i spróbuję ją zrobić. Może jutro, może w niedzielę. No nie w niedzielę to nie wiem, ale może jutro spróbuję coś pogrzebać. Tak więc będziemy działać. No dobra, jak coś będę więcej robić, no to znowu się odezwę w kolejnym odcinku. Tak więc może jakieś 2-3 odcinki zrobię. Nie będzie raczej tutaj nic więcej omawiane. <clears throat> No i to by było na razie na tyle, tak więc czekajcie na kolejny odcinek i no i zobaczymy, co z tej cewki będzie. Także do kolejnego odcineczka. Cześć.
In a time of global crisis, when the robots threaten the world, and of heroes they decided for the end of the bloody war, they succeeded with.